Dlaczego dieta keto może nie być dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem? Otóż w diecie keto często mamy tak zwaną dietę normobiałkową i zwiększamy zdecydowanie udział tłuszczu w diecie. Otóż, jeżeli zwiększysz udział tłuszczów, a nie zwiększysz udziału białka, może się okazać, że Twój organizm nie ma materiału budulcowego. Pamiętaj, że białko jest jednym z najważniejszych składników, które wpływa na regenerację organizmu, na odbudowę, na naprawę zużytych struktur. Wpływa również na gospodarkę hormonalną, enzymatyczną, na procesy myślenia i już wiemy, że w terapii nowotworowej bardzo ważnym składnikiem jest białko, ponieważ ono wpływa na regenerację. I myślę, że to jest podstawowy błąd. Ograniczamy w diecie białko, węglowodany, a zwiększamy tłuszcz. Nie każdy dobrze się czuje z takim składnikiem. Nie każdy dobrze trawi tłuszcze. Dlatego moja propozycja jest taka, że po keto adaptacji warto jest zdecydowanie zwiększyć udział białka w diecie. Ale dobrze jest też zastanowić się, czy przypadkiem nie potrzebujemy jednak zwiększyć o odrobinę węglowodany, które niekoniecznie są odpowiedzialne za problemy, o jakie je oskarżamy. A po więcej rad oczywiście obserwuj mój profil.